Cześć, piątkowe popołudnie. E, dzisiaj jadę do Nowego Targu. E, nie jadę na szczęście sam. Jadę do znajomych i oni mnie zabierają tam i będę miał support. Więc jak coś mi się stanie na drodze albo będzie załamanie pogody, ostatnio burze w Tatrach się zdarzają, no to oni mnie z tej trasy zbiorą. Także, także jest bezpieczniej trochę. No i nie muszę sam prowadzić do Zakopanego, tylko będę sobie jechał z tyłu. No i Passat się okazał bardzo pojemnym samochodem. Do bagażnika w sedanie ładnie wszedł cały rower z oponami, z wszystkim i jeszcze z rzeczami. Także bajerka. Tutaj macie trasę rajdu, więc startowaliśmy do Nowego Targu, jedziemy przez Czarny Dunajec, Chochołów i wjeżdżamy na Słowację, objeżdżamy Tatry Zachodnie, przed Liptowskim Mikulasem mamy pierwszy bufet na siedemdziesiątym kilometrze, potem wjeżdżamy w kierunku Tatr Wysokich i przed Srebskim Plesem na sto dwudziestym szóstym kilometrze jest kolejny bufet. Potem przez Tatrzańską Łomnicę zjeżdżamy w kierunku Łysej Polany. Tuż przed Łysą Polaną na ostatnim wzniesieniu w przepięknej miejscowości ostatni bufet na sto sześćdziesiątym ósmym kilometrze. No i przez Bukowinę Tatrzańską, Białkę Tatrzańską finiszujemy w Nowym Targu. Upał trochę zelżał od wczoraj.
Ciekawa rzecz, którą można tutaj zauważyć, że pomimo tego, że stoję, ślad z obrazem jest dobrze zsynchronizowany, licznik pokazuje zero, zresztą ma funkcję autopause i w tej chwili jest zatrzymany, to dalej na traku widać osiem kilometrów na godzinę, czyli cały czas w momencie, kiedy stoję, zamiast być zero zero jest osiem. Jestem ciekaw, czy ktoś z Was coś takiego zauważył i czy to faktycznie wpływa na przykład na średnią prędkość całej trasy. Początek rajdu to pogoda iście londyńska, widoków nie było wcale, temperatura około szesnastu do siedemnastu stopni, więc jechało się całkiem przyjemnie. Mgła miejscami była na tyle gęsta, że skraplała się na okularach i na obiektywie GoPro, tak więc trochę minęło, zanim się zorientowałem, że już wyjechaliśmy z tej mgły i jest ładna pogoda, tylko niestety nic nie widzę przez kropelki rosy na moich okularach. No i to by było na tyle mojego wożenia się na kole. Chyba po około dwudziestu kilometrach w Czarnym Dunajcu peleton zaczyna mi odjeżdżać. Patrzę na pulsometr, tętno w okolicach stu siedemdziesięciu paru, to już dla mnie jest dosyć wysoko. Z okazji, że początek rajdu, no to mówię, nie będę się za wszelką cenę wypalał i próbował ich dogonić. No i chłopaki pojechali, ja zostałem sam. Tak więc i tak mogę im podziękować, bo kawałek mnie podwieźli, a w sumie i tak zakładałem samotną jazdę na całym rajdzie, więc wszystko idzie zgodnie z planem.
Słowacja. Cześć. Pierwszy bufecik, siedemdziesiąt kilometrów. Jedzie się całkiem spoko. Pierwsza grupa mi uciekła, ale, ale jakoś tam się jedzie. Także pogoda się piękna zrobiła. Słoneczko. No dobra. Tankowanie bidonów i trzeba jechać dalej.
Kurwa mać.
O, jest i mój dzielny support. Na popołudnie były zapowiadane burze, no i sprawdziła się pogoda, e, wszędzie dookoła padało. E, mi na szczęście udało się wyjść bez szwanku, natomiast jazda po mokrej drodze zaraz po ulewie spowodowała, że i tak byłem praktycznie cały mokry. E, no ale przynajmniej morale nie spadły jadąc w ulewie. No i wjeżdżam już do Bukowiny Tatrzańskiej, czyli rejony, które bardzo dobrze znam. Za chwilę Białka Tatrzańska. Nie wiem dokładnie, ile jeszcze kilometrów jest do Nowego Targu, ale już wiem, że już z górki, już niedaleko, także co by się nie działo, to dojadę.
Hello! Udało się!